Witam w dzisiejszym filmiku, w którym pokażę, jak dodawać i odejmować ułamki dziesiętne sposobem pisemnym. I zacznę od zadania pierwszego, w którym mamy właśnie wykonać takie dodawanie. W podpunkcie A mam dodać do siebie trzysta sześć tysięcznych i jeden i dwieście trzydzieści jeden tysięcznych. Dodawanie zaczynam od prawidłowego zapisania jednej liczby nad drugą. W takim razie zapiszę pierwszą liczbę, zapisuję każdą cyfrę tej liczby w osobnej karteczce i pod spodem zapisuję najpierw przecinek i przepisuję tą liczbę jeden i dwieście trzydzieści jeden tysięcznych, również w taki sposób, żeby jedność znalazła się nad jednością, część dziesiąta nad częścią dziesiątą, setna nad setną i tak dalej. Teraz zapisuję znak plus oraz kreskę, pod którą będę zapisywać wynik i postępuję tak jak w zwyczajnym dodawaniu od prawej strony. sześć plus jeden dodaję do siebie, to jest siedem, zero plus trzy to jest trzy, trzy plus dwa to jest pięć, zero plus jeden to jest jeden i przecinek ląduje mi pod spodem. Otrzymuję więc liczbę po dodawaniu jeden i pięćset trzydzieści siedem tysięcznych. Przejdę do podpunktu B. Postępujemy dokładnie tak samo. Najpierw zapiszę jeden i siedemset czterdzieści trzy tysięczne i pod spodem zapisuję przecinek, zapisuję dwadzieścia trzy i dziewiętnaście za przecinkiem i w takim wypadku, gdy mamy drugi ułamek krótszy, bądź tak samo może być w pierwszym przypadku, dopisać mogę po prostu do ułamka zero, tak żeby mi się łatwiej liczyło. Piszę plus, kreskę, pod którą będę zapisywać wynik i dodaję. trzy plus zero to jest trzy, cztery plus dziewięć to jest trzynaście, w takim razie trójka ląduje mi w tym miejscu, natomiast jedynka nad siódemką i dodaję jeden plus siedem to jest osiem, plus jeden to jest dziewięć, jeden plus trzy to jest cztery, no i dwójkę przepisuję, a przecinek wyląduje mi w tym miejscu. Otrzymuję więc liczbę dwadzieścia cztery i dziewięćset trzydzieści trzy tysięczne. Przejdę do podpunktu C. Tutaj mam najpierw liczbę, w której nie widać przecinka. Ja mogę ten przecinek dopisać. Dopisuję go więc w tym miejscu, dopisuję za nim zero. Następnie dopisuję pod spodem przecinek i przepisuję liczbę, która jest, którą będziemy dodawać, czyli osiemdziesiąt jeden i dwadzieścia sześć setnych. Jak widać, brakuje mi tu jeszcze jednego zera, więc mogę dopisać. Mogłabym tak naprawdę dopisać nieskończoną ilość zer. To nie zmieni mi absolutnie tej liczby na górze. Piszę plus, kreskę, pod którą będę zapisywać wynik. zero plus sześć to jest sześć, zero plus dwa to jest dwa, jeden plus jeden to jest dwa i dwa plus osiem to jest dziesięć. I przecinek ląduje mi w tym miejscu, otrzymuję więc liczbę sto dwa i dwadzieścia sześć setnych. No i jeszcze został nam podpunkt D. Zapisuję więc znów pierwszy ułamek, sto dwadzieścia trzy siedemdziesiątych i pod spodem przecinek zero i sześćset trzynaście. Od razu mogę na górze zapisać tutaj nad jedynką zero i nad trójką zero, tak żeby się łatwiej liczyło. Dodaję tutaj plus, kreskę, pod którą będę zapisywać wynik i dodajemy zero plus trzy to jest trzy, zero plus jeden to jest jeden, siedem plus sześć to jest trzynaście. W takim razie jedynka ląduje mi nad trójką i dodaję teraz jeden plus trzy to jest cztery, plus zero to jest cztery, dwójkę przepisuję i jedynkę przepisuję, a mój przecinek wyląduje pod spodem. W taki sposób dodajemy ułamki dziesiętne sposobem pisemnym, a teraz przejdziemy do odejmowania. Zadanie drugie, wykonaj odejmowanie sposobem pisemnym. W podpunkcie A od sześciu i pięćdziesięciu dwóch setnych mamy odjąć trzydzieści jeden setnych. Będziemy postępować tak jak w przypadku dodawania, czyli najważniejszy jest prawidłowy zapis. Zapiszę więc pierwszy ułamek sześć i pięćdziesiąt dwie setne, tak samo każda cyfra w osobnej kratce, no i pod spodem przecinek zero i trzydzieści jeden setnych. Będę przystępować teraz do odejmowania. W takim razie napiszę znak minus, napiszę pod spodem kreskę, pod którą zapiszę wynik i odejmujemy. dwa minus jeden to jeden, pięć minus trzy to dwa i sześć minus zero to jest sześć, a przecinek mi spadnie. No i otrzymuję liczbę sześć i dwadzieścia jeden setnych. Żeby sprawdzić, czy na pewno wynik jest prawidłowy, przypomnę, że sprawdzenie przebiega w ten sposób, jeżeli mamy odejmowanie, że wynik, najpierw piszemy wynik i do tego wyniku dodajemy liczbę, która jest nad nim, czyli nasz odjemnik. I w tym wypadku będzie to trzydzieści jeden setnych. Zapiszę więc trzydzieści jeden setnych, dodam, no i postępuję tak samo jak dodawaniu pisanym przed chwilą, czyli jeden plus jeden to dwa, dwa plus trzy to jest pięć i sześć plus zero to jest sześć, przecinek mi spada, jest w porządku, wyszła mi dokładnie taka sama liczba, jak jest tutaj, więc w taki sposób możemy sprawdzić, czy na pewno wynik jest prawidłowy. Przejdę do podpunktu B, tutaj mam, zapiszę trzydzieści sześć i siedem dziesiątych, no i będziemy od tego ułamka odejmować piętnaście i osiemset trzydzieści jeden tysięcznych, w takim razie zapisuję przecinek, zapisuję liczby, tutaj będę miała piętnaście i osiemset trzydzieści jeden, zapisuję tutaj zero do ułatwienia, znak minus i kreskę, pod którą będę zapisywać wynik. Teraz zwróć uwagę, że tutaj nad, od zera nie możemy odjąć jedynki, więc przypominam, że w takim wypadku będziemy po prostu pożyczać. Nie możemy pożyczyć od kolejnego zera, możemy za to pożyczyć od siódemki. Skreślam więc siódemkę, nad nią piszę szóstkę, Tutaj przy tym zerze skreślam je i piszę nad nim dziewiątkę. No i moje zero tutaj skreślam i piszę nad nim dziesiątkę. W taki sposób, jak to robiliśmy w odejmowaniu. No i teraz odejmuję. dziesięć minus jeden to jest dziewięć, dziewięć minus trzy to jest sześć, sześć minus osiem nie da się, w takim razie pożyczam od szóstki, skreślam ją, więc piszę nad nią piątkę, tutaj skreślam szóstkę i piszę nad nią szesnastkę. szesnaście minus osiem to jest osiem, pięć minus pięć to jest zero i trzy minus jeden to jest dwa. A przecinek przepisuję i powstaje mi liczba po odjęciu dwadzieścia i osiemset sześćdziesiąt dziewięć tysięcznych. Podpunkt C. Tutaj mamy liczbę trzysta. No i za liczbą trzysta oczywiście mogę tutaj napisać przecinek. Dopiszę, dopiszę najpierw jedno zero i pod spodem zapiszę drugą liczbę. Tutaj będzie przecinek sto dziewięćdziesiąt sześć, no i czternaście za przecinkiem. Wypełnię górę zerem, czyli ten górny ułamek, zapiszę minus, kreskę, pod którą będę zapisywać wynik i przystępuję do odejmowania. Od zera nie da się odjąć czwórki, w takim razie będę pożyczać, no ale tutaj od zera nie mogę, od kolejnego też nie, od kolejnego też nie, no i dopiero od trójki mogę. Skreślam więc trójkę, piszę nad nią dwójkę, no i każda kolejne, każde kolejne zero będę skreślać i pisać na nim dziewiątkę, aż, za, aż zatrzymam się na ostatnim, na którym zapiszę dziesiątkę. I przystępuję do odejmowania. dziesięć minus cztery to jest sześć, dziewięć minus jeden to jest osiem, dziewięć minus sześć to jest trzy, dziewięć minus dziewięć to jest zero i dwa odjąć jeden to jest jeden. A mój przecinek wyląduje w tym miejscu i otrzymuję liczbę sto trzy i osiemdziesiąt sześć setnych. Został mi jeszcze podpunkt D. Tutaj znów zapisuję najpierw pierwszy ułamek. Będę miała sześćdziesiąt dwa i czterdzieści osiem tysięcznych. No i pod spodem zapiszę najpierw przecinek i pięćdziesiąt trzy i dwadzieścia siedem setnych. Dopiszę zero, dopiszę minus, kreskę i będę przystępować do odejmowania. W pierwszym wypadku osiem minus zero to jest osiem, natomiast nie da się odjąć od czwórki siódemki, w takim razie będę pożyczać. Nie mogę pożyczyć od zera, więc pożyczam od dwójki, skreślam ją, nad nią piszę jedynkę, nad zerem piszę dziewiątkę, a nad czwórką piszę czternastkę. czternaście minus siedem to jest siedem, dziewięć minus dwa to jest również siedem, jeden minus trzy nie da się, więc znów pożyczam od szóstki dziesiątkę. W takim razie tutaj będę miała nad nią piątkę, tą jedynkę skreślam i dopisuję nad nią jedenastkę. jedenaście minus trzy to będzie osiem, i pięć minus pięć to jest zero. W takim razie tutaj z przodu napiszę sobie taki znak równa się. I przypisuję przecinek, otrzymuję więc liczbę osiem i siedemset siedemdziesiąt osiem tysięcznych i w taki sposób odejmujemy i dodajemy ułamki dziesiętne sposobem pisemnym. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmiku.